Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest jedenasty październik dwa tysiące dwudziestego i dzisiaj chciałbym zaprezentować Państwu nowy gadżet, który wprowadzamy do naszej oferty w sklepie internetowym polish cappers kropka com, który się nazywa Star Capper. Star Capper, ponieważ jak widzicie to pomarańczowe przypomina gwiazdę. I to jest Star Capper. Star Capper jest drukowany na drukarce trzy D z bardzo elastycznego tworzywa, tak zwanego T P U, i jest on bardzo wytrzymały na e, odkształcanie, na zginanie, nie pęknie, nie zniszczy się tak szybko, więc można nim robić różne rzeczy. E, natomiast oczywiście w normalnym użytkowaniu tym bardziej. E, jest on zbudowany w oparciu o sześć slotów, więc mamy tak jak w bębenku sześć kapiszonów. No i teraz zaprezentuję, jak on działa. Najpierw krótkie omówienie, co widzimy na stole. Na stole widzimy Remingtona New Army, jeden z bardziej popularnych rewolwerów, Colta Navy, też bardzo popularny rewolwer, i Colta Army, też bardzo popularny. Wszystkie trzy są oczywiście puste, rozładowane, nie ma żadnego zagrożenia. Dalej na stole widzimy nasz fantastyczny kapiszonownik Polish Cappers model P C C, uznany za jeden z lepszych na świecie, po prostu dla koneserów idealny. sto pięćdziesiąt kapiszonów, super sprawa, ale dzisiaj się na tym nie będziemy kontynu-, koncentrować. Trzy typy kapiszonów: Remington dziesięć, Sellier Bellot cztery zero i R W S dziesięć siedemdziesiąt pięć. No i nasz dzisiejszy bohater, czyli Star Capper. Mam już tu przygotowany, e, załadowany, wsadziłem kapiszony do środka, załadowany Star Capper, także mamy go już przygotowanego do działania. E, I pokażę Państwu po pierwsze, jak go trzymam. On ma taki otwór w środku i trzymam go tak kciukiem i palcem wskazującym, a w serdecznym mogę sobie obracać, widzi pan, widzą Państwo, o, w ten sposób. Dzięki temu jest to bardzo wygodne i szybko widać też tutaj przez tą szczelinę, widać, gdzie jest kapiszon, gdzie go nie ma. Także z punktu widzenia strzelca na zawodach dynamicznych, bo po to on został stworzony, prawda? Ktoś może powiedzieć, no po co jak jest ten automatyczny super kapiszonownik, ale na zawodach dynamicznych, gdzie jest bardzo mało czasu, e, przydają się takie małe gadżety.
I teraz załaduję po dwa kapiszony z tego kapiszonownika do każdego z tych rewolwerów i pokażę Państwu, jak prosto on działa. Dzięki temu, że jest elastyczny, można ładować tradycyjną metodą, czyli docisk i ruch w bok. Nie tak jak w tym kapiszonowniku, gdzie musimy docisnąć i wycofać. Tu jest tak jak dotychczas znany model ładowania. No i jeszcze jedną ma taką fajną sprawę, że przez to, że jest z T P U i jest miękki, elastyczny, no to na pewno nie będzie rysował nam broni i tak dalej. Po prostu jest to taki gadżet fajny. I teraz załaduję. Zacznę od Remingtona, tak? Remington New Army. Trzymamy sobie go w ten sposób, żeby łatwo pokazać. Głowica tego kapiszonownika jest taka sama jak w modelu P C C. Więc tutaj zrobiliśmy to tak samo. I teraz różnica jest tylko taka, że tu będziemy w bok przesuwać. Mamy gotowy kominek, nakładamy kapiszon, dociskamy kciukiem, przesuwamy lekko w bok, założony. Następny, tu sobie możemy spojrzeć, przesunąć palcem na kolejną pozycję, dociskamy w bok. Ładowanie jest dziecinnie proste, jak zwykle. Teraz Colt Navy. Colt Navy jest Coltem, który ten jest akurat w kalibrze trzydzieści sześć. Ma tutaj dużo mniejsze to gniazdo i dosyć trudno kapiszonownikami tu się poruszać. No i teraz pokażę znowu bez problemu. Zakładamy, dociskamy i lekko w bok. Zakładamy, dociskamy i lekko w bok. I mamy już Colta Navy, te dwa kapiszony założone. Zostały nam jeszcze dwa. Łatwo sprawdzić, możemy sobie rotować i zobaczyć. Mamy jeszcze dwa. Natomiast teraz Colt Army, który jest łatwiejszy od Colta Navy w ładowaniu. Fluted cylinder. No i zakładam. Wkładam, dociskam, to jest ważne, kciukiem dociskam i w bok. Tak, kciukiem dociskam i w bok. I mamy już pusty nasz kapiszonownik Star Capper. Wszystkie sześć żeśmy założyli. No i to jest wszystko w zasadzie. Także sprawa jest prosta. Kapiszonownik jest dostępny w naszym sklepie w w w kropka polish cappers kropka com, gdzie możecie go zamawiać oddzielnie lub w zestawach razem z naszym P C C kaperkiem. Cena dziesięć złotych. Także nie jest to wygórowana cena. Jeżeli popatrzymy, że to nie jest plastik, tylko T P U, a każdy, kto zna się na druku trzy D, to wie, że po pierwsze T P U się bardzo wolno drukuje, po drugie jest dużo bardziej skomplikowany druk. No a dzięki temu, że jest on robiony właśnie z tego tworzywa, gwarantuję, że nie będzie się psuł i będzie po prostu wytrzymały. Dużo bardziej wytrzymały niż każdy inny plastikowy kapiszonownik. Dziękuję za uwagę, zapraszam do naszego sklepu i życzę samych dziesiątek. Cześć!